O. I to w tej chwili filmuję.
Ale jak podchodzisz za blisko, to nie widać cię całego.
Nie, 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 no chodź, podchodź tutaj bliżej.
No, no, no czekaj, no muszę troszkę się cofnąć. Tak.
Czo, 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 czo. Aż tak blisko to nie.
Ale za czerwone są ręce. Dwa maleństwa.
<laughs>
Trzecie zginęło śmiercią tragiczną. Zagryzione przez Enza.
Ojej, jej, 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 jej.
Płaczą, do mamusi chcą iść.
No co, co, co. Zaraz pójdziecie, zaraz pójdziecie, no. Jeszcze troszeczkę. Tutaj tylko nie gryź mi, proszę. No tak smakują tak delikatnie. No, ojejku, jejku, koszulę mi gryzie, no. <laughs> Maluchu, ty.
Głodne są, będą, będą jadły szmaty.
Hmm. O, następny za koszulę się bierze, zobacz.
No nie chcę to nagrać. <laughs> Zaraz ci dziurę wygryzie.
Mhm.
Nie, nie smakuje. Może rodzynki im damy.
O właśnie, o właśnie.
Chyba za małe są, co?
No.
Poczekaj, poczekaj, stój, ja ci podam.
Podasz?
Tak.
Tak. Koszulę, jak wam smakuje, to proszę bardzo. Możecie sobie zajadać koszulę.
A czy one nie są za małe na rodzynki?
Nie wiem, nie wiem, daj jedną.
No teraz ja nie widzę, czy one będą jeść, czy nie.
Zaraz, zaraz zobaczymy.
Ła, powąchała, ale nic z tego.
Nie.
Za małe.
Za malutkie. Nie, nie, nie. Rodzynek.
Jeszcze piją mleczko, się rozlazły jak pchły.
Rodzynek. Dobrze. O, ślicznie.
Czerwona kropka.
Ślicznie, ślicznie. Jeszcze raz.